Witam serdecznie wszystkich gości. Słuchajcie, bawimy się świetnie w Domu Artysty Plastyka w Okręgu Warszawskim Związku Polskich Artystów Plastyków na fantastycznej wystawie sekcji rzeźby. Brawa!
Główną osobą naszej sekcji jest Majid Jamul, który na wstępie powie o tej wystawie, a my komisarze, ja i Krzysztof Kołodziejski, zajmowaliśmy się organizacją tej wystawy, powiemy o tej wystawie też.
Dziękuję Ci, Darku. Witam Państwa serdecznie, bardzo nam miło. Witam w imię wszystkich uczestników tej wystawy, rzeźbiarzy zrzeszeni w Związku Polskich Artystów Plastyków w sekcji rzeźby. Proszę Państwa, to spotkanie co roku spotkamy się przy okazji takiej wystawy i jak Państwo zauważycie, że naprawdę wspaniała okazja, wspaniała wystawa. Nie chwalę się tak, ale tak jest, jak wszyscy widzimy. Dziękuję kolegom, koleżankom, kolegom rzeźbiarzom, którzy uczestniczą w tej wystawie. Dziękuję pani prezes. Dziękuję zarządowi Okręgu Warszawskiego za wszelkiej pomocy i ułatwień przy organizacji wystawy. I szczególnie podziękowanie dla komisarzy wystawy, dla kolegi Darka Dariusza Kowalskiego, doświadczonego rzeźbiarza, doświadczonego także w organizacji wystawy i Krzysztofa Kołodziejskiemu dziękuję Ci bardzo. Wspaniali komisarze, którzy sprawdzili się i nam tutaj prezentują piękną wystawę rzeźby. Proszę Państwa, ja długo nie będę mówił, tylko chciałbym przy okazji podziękować i powitać naszych nowych członków sekcji. Dziękujemy bardzo. Ja oddam głos kolegom, koledze Darkowi. Dziękuję Państwu.
Kolegom, następnym kolegom, proszę.
Dobrze. Ja może powiem ogólnie o tej wystawie, bo ta wystawa jest wyjątkową wystawą z racji tej, że prezentuje całe nasze środowisko warszawskich rzeźbiarzy, tych, którzy są w naszej sekcji rzeźby i nie tylko, tych zaprzyjaźnionych.
Obchodzimy tu wiele rocznic. Naprawdę to spotkanie dla nas, artystów, jest bardzo ważne, bo mamy okazję nie tylko zaprezentować się na oczach państwa i tutaj całej Warszawy, bo zapraszamy całą Warszawę, żeby zobaczyła, że kondycja polskiej rzeźby jest i powinny te rzeźby być w odpowiedniej skali w Warszawie. Warszawa jest najbiedniejszą stolicą, jeśli chodzi o sztukę. I my to mówimy, nie same muzea świadczą o artystach, tylko właśnie to, że jest potencjał bezpośredni u artystów. Więc to nasze wołanie widać w tych pracach. Te prace są tu naprawdę w dużej ilości, ale funkcjonujemy też w przestrzeni miasta, więc to jest bardzo ważne. Temat dosyć ważny, ZBRYLENIE, ale chciałbym, żeby Krzysztof dwa słowa powiedział o temacie. Powiesz?
Dzień dobry Państwu. Nie wiem, czy mnie słychać. Jestem jednym z komisarzy tej wystawy. Tym razem postanowiliśmy dać pretekst do powstania tych prac. Pretekstem był temat ZBRYLENIE. Tak bardzo pokrótce, bo już za długo was tutaj trzymamy. ZBRYLENIE w takim podstawowym sensie słowa rozumiemy jako zbiór takich elementów, małych brył, które składają się na formę. Formę, która składa się na rzeźbę. I mówimy między nami, że te małe bryły są jak alfabet, jak litery. Tworzą słowa, czyli formy, a nasze rzeźby są jak wypowiedziana idea, jak wypowiedziany tekst, jak wypowiedziane emocje. Więc to ZBRYLENIE jest bardzo ogólne. Każdy je rozumie mniej lub bardziej po swojemu. Proszę się przyjrzeć i przeczytać w katalogu. Może jeszcze Państwu powiem o wystawie, która jest poniżej. Piętro niżej jest jeszcze trzecia sala, bardzo ważna sala. Jest to sala, w której jest wystawa Piotra Lorka. Rok temu wystawiał się z nami, już go nie ma wśród nas. Nie jestem za bardzo upoważniony, żeby mówić o Piotrze, ale powiem tylko jedną rzecz. W przypadku tej wystawy na dole sprawdzają się słowa Horacego.
Nie wszystek umrę. To, co najwspanialsze z nas zostaje i naprawdę tam to widać. Zapraszam na dół.
Chciałem dołączyć, że obchodzimy tu jubileusze też 40-lecia twórczości wielu artystów, więc będziemy to celebrować i właśnie Piotr był z naszego rocznika studiów, więc oddam Basi Lorek właśnie słowo o Piotrze.
Dobrze, ale dzień dobry Państwu. Zanim powiem słowo o Piotrze, chciałabym bardzo serdecznie podziękować tutaj naszym kolegom z sekcji rzeźby z Warszawskiego Okręgu Artystów Plastyków za taką możliwość i taką cudowną propozycję, żeby właśnie mój mąż wcale nieodległym czasie, nieodległy to czas, kiedy odszedł, no ale już mógł zaistnieć zupełnie właśnie to, cytując Krzysztofa, po prostu został wskrzeszony w zupełnie nowy sposób, taki ponadczasowy. Bardzo dziękuję przede wszystkim za propozycję tej wystawy i za ogromną pomoc, ogromny ukłon w stronę was wszystkich. Bardzo dziękuję. Chcąc powiedzieć w krótkich słowach, bo ja nie chcę państwa zamęczać, jest bardzo, bardzo duszno i jest nas bardzo dużo. Mój mąż był przede wszystkim człowiekiem, potem dopiero rzeźbiarzem. Nie mogę tego ominąć, żeby nie powiedzieć, że był przede wszystkim dobrym człowiekiem. I dla niego, tak jak no, najważniejszy był człowiek, najważniejsze były relacje. Krótko powiedziawszy o tej wystawie, kluczem do tej wystawy było kilka cykli, które on tworzył na przestrzeni tych 40 lat. I te cykle to, poczynając od dyplomu, były to figurki. Proszę się przyjrzeć, ich tutaj nie ma dużo, ale te figurki oddają takie w najprostszy sposób, takie prawdziwe relacje. Chyba to było jego ideą przez całe jego życie. Szukanie tych prawdziwych relacji między ludźmi, które często giną, które często gubimy. A te figurki, które zaczął robić w czasie dyplomu, i to był jego dyplom, praca dyplomowa, były z nim przez całe życie. W różnych ekspozycjach, w różnych właśnie sytuacjach, relacjach. Równolegle trzeba wspomnieć o motywie naczynia. I tutaj długo by można mówić, naczynie było jego w ogóle jakimś ideałem, jeżeli chodzi o formę ceramiczną.
wyrażania siebie jakby w całej rozpiętości, w całej skali ludzkich uczuć, bo zarówno przekazywał swoje emocje wesołe, radosne, bo był człowiekiem bardzo pogodnym, jak państwo, ci, którzy go znali, to wiedzą, o czym mówię, ale również różne emocje po rozpacz nawet, co pokazują właśnie tutaj fragmentarycznie przedstawione naczynia z serii Vessels. To są jego prace z ostatnich 5 lat i to jest tylko fragment dużego cyklu, który pokazywał w Starachowicach. Ja już kończę. Teraz tylko jedna ostatnia kwestia głów i tutaj też portrety. Dlaczego, pewnie padną pytania, dlaczego to są portrety afrykańskie. No i tutaj też powrót do korzeni. Powrót do korzeni, powrót w głąb siebie, podróż, którą mógł zrealizować zarówno jakby w sferze duchowej, ale też w realu, bo bardzo kochał Maroko, jeździliśmy tam i większość tych portretów obrazuje konkretne osoby. Może na tym poprzestanę, resztę dopowiem już w trakcie pokazywania. Dziękuję.
Ja jeszcze zaznaczę, że tam na dole będzie prezentacja o Piotrze, więc zapraszam na dół, żeby można było zobaczyć tą prezentację. A tutaj no, ta nasza ekspozycja prezentuje 45 artystów, więc naprawdę już nie jesteśmy w stanie wymienić wszystkich, ale chciałem zaznaczyć, że Państwo mogą tych artystów spotkać tu osobiście, więc artyści są z nami, których witamy i dzięki nim jest ta wystawa, więc brawa dla artystów.
Związek Polskich Artystów Plastyków, Zarząd Okręgu Warszawskiego wręcza dyplom Okręgu Warszawskiego Związku Polskich Artystów Plastyków dla Dariusza Kowalskiego Kodara za organizację wystawy sekcji rzeźby OW ZPAP pod tytułem ZBRYLENIE. A później niech nam powie, jakie są znaczenia tego zbrylenia, bo ja jestem bardzo ciekawa. W dniach wystawa od 6 do 29 czerwca 2025 w Galerii Domu Artysty Plastyka przy ulicy Mazowieckiej A. W imieniu zarządu Darek for you.
Dziękuję.
Proszę. Serdeczne dzięki. No i moje osobiste tutaj <laughs> dla Majida, bo tak pięknie zorganizował całą sekcję, zdyscyplinował.
Dla Majida. Także
Słuchajcie, brawa dla niego, dla wieloletnią współpracę i cudownej energii.
to jest pani Petra.
Wszystkim życzę na dzisiejszy dzień, sezon rozpoczęty letni.